Dzień dobry, cześć, witajcie. Ja nazywam się Malwina Ferenc. Mówię o sobie, że jestem rzemieślnikiem słowa, no bo tak się składa, że piszę książki i prowadzę też podcast, a w tym podcaście mówię o pisaniu bez przemilczeń i lukru. Poruszam tematy, które się wiążą z pisaniem, nawet dosyć luźno i szeroko. Od czasu do czasu rozmawiam z ciekawymi ludźmi na tematy okołoksiążkowe, ale nie tylko. I w ramach takiej swoistej wisienki na torcie dzielę się odczuciami po ostatnio przeczytanych książkach. I ten odcinek, wyobraźcie sobie, będzie troszeczkę inny. Trochę osobisty, trochę pewnie nie taki, jak się spodziewacie, ale czas jest szczególny i mam obowiązek, tak na to patrzę, podzielić się z wami tym, co myślę. Za to odpowiada druga część tytułu tego odcinka, bo tytuł odcinka to po pierwsze opowieść o złej miłości, Marek Hłasko, no i ta druga część o tym, dlaczego pisarze nie powinni milczeć. Najpierw jednak o książce, a właściwie o opowiadaniach. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty to rok Marka Hłaski i w związku z tym postanowiłam sobie jego twórczość odświeżyć. Przesłuchałam dwie pozycje, jedna to Ósmy dzień tygodnia, opowiadanie, a drugie to zbiór opowiadań Pierwszy krok w chmurach. No i co mi z tego odświeżania wyszło, jakie wnioski wyciągnęłam, to o tym zaraz, ale najpierw parę słów o samym Marku Hłasce. Marek Hłasko umarł czternastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku w Wiesbaden w wieku zaledwie trzydziestu pięciu lat, czyli jeszcze, mówiąc brutalnie, gówniarz. No, ja mam czterdzieści siedem, w tym roku kończę czterdzieści osiem. Umarł w sposób gwałtowny i najprawdopodobniej niezamierzony, bo następnego dnia miał lecieć samolotem do Izraela, miał wykupiony bilet na ten samolot, ale jednak dostał w nocy zapaści wynikającej z popicia środków nasennych alkoholem. Już się nie obudził. Hłasko urodził się w Warszawie, trochę tam mieszkał, trochę w Częstochowie, a trochę we Wrocławiu i właśnie ten wrocławski etap mocno wybrzmiewa w jego opowiadaniach. Do Wrocławia przyjechał z matką zaraz po zakończeniu wojny i tu żył w okresie pionierskim miasta, gdy ono było określane mianem Dzikiego Zachodu lub Meksyku, czyli w najniebezpieczniejszym czasie w jego powojennej historii. Później od pięćdziesiątego pierwszego roku znowu mieszkał w Warszawie i w swojej twórczości sportretował to miasto i ludzi je tworzących. I genialnie je sportretował, od razu to powiem. I życie Hłaski dowodzi tego, wyobraźcie sobie, że z talentem człowiek się rodzi, I jeśli ma odwagę i determinację, by go szlifować pomimo przeciwności, no to jest w stanie stworzyć rzeczy wielkie. Marek Hłasko nigdy nie ukończył szkoły średniej, a na co dzień pracował, no moglibyśmy powiedzieć, jako robol, kierowca w firmach transportowych, no i z tego okresu również rozlicza się w swoich opowiadaniach. I właśnie w czasie wolnym, tak zwanym czasie wolnym, próbował swoich sił pisarskich. Debiutował w pięćdziesiątym czwartym roku opowiadaniem Baza Sokołowska i powiedziałabym, że jest to opowiadanie wpisujące się w nurt, widoczny też u innych, choć jestem przekonana, że akurat Hłasko miał gdzieś wszystkie możliwe nurty. Wtedy Wajda kręcił film o Stalinie, Szymborska pisała wiersze o Stalinie i generalnie wielu niezwykle znanych później twórców tworzyło coś, co było po myśli ówczesnej zamordystycznej władzy. Czy to wynikało z ich przekonań? Bardzo wątpię. Taki był układ. Damy ci spokój i pozwolimy ci zaistnieć, ale musisz zapłacić haracz albo wynocha z tego kraju. No i w Bazie Sokołowskiej jeden z bohaterów, taki niedojda i leszczyk, zwraca się do typa, którego podziwia. Stefan, a czy ty jesteś komunistą? Nie, odpowiada Stefan, nie jestem, ale będę nim. No i potem następuje pełna patosu perora Stefana, co to znaczy być komunistą i że generalnie dąży się do tego jak do zbawienia, nirwany czy czegoś tam. No i to był właśnie ten haracz, ta baza Sokołowska. Hłasko zresztą i tak potem wyjechał z Polski, od pięćdziesiątego ósmego roku mieszkał na emigracji. No więc jakie wnioski wyciągnęłam z odświeżenia Hłaski? Po pierwsze, lektura obowiązkowa w liceum, czyli pierwszy krok w chmurach, to gruba pomyłka. Totalnie nie docenia się tego autora. Liceum to nie jest czas na czytanie Hłaski. Przerabianie, zresztą w ogóle to jest straszne słowo, przerabianie. Przerabianie tego opowiadania zniechęciło mnie do pisarza i gdyby nie rok Hłaski, to bym do niego nie wróciła. No i popełniłabym tym samym gruby błąd. Po drugie, to pisarz, którego w dzisiejszych czasach, w sytuacji zalewu miernoty pisarskiej na rynku i ciągłego obniżania standardów bardzo, bardzo potrzebujemy. Zaraz Wam powiem dlaczego. Co do tej miernoty, no sorry, przykro mi, ale wszystkie osoby, tak w cudzysłowie, robiące w książkach, z którymi rozmawiałam, mówią to samo. Widać mocny spadek jakości publikowanych książek, poważne braki w warsztacie pisarskim twórców. No i po trzecie, i to będzie raczej smutna konstatacja, Marek Hłasko dzisiaj nie miałby najmniejszych szans przebić się na rynku wydawniczym. Po pierwsze, zbiór opowiadań. Wydawnictwa nie pchają się drzwiami i oknami, żeby wydawać opowiadania, a przeciętny Kowalski woli dłuższe historie, a najlepiej jeszcze cykle. Cykle zresztą najlepiej się sprzedają, no bo każdy kolejny tytuł ciągnie za sobą poprzednie, jak lokomotywa wagony. I dlatego tak często Są jakieś cykle na przykład z komisarzem takim a takim, albo cykle o miłości takiej śmakiej. Ja sama napisałam cykl Neon Cafe, który pierwotnie wcale cyklem nie był, a pojedynczą książką pod tytułem Neon Cafe, ale wydawca chciał, żeby to był cykl, no bo właśnie cykle lepiej się sprzedają. Hłasko by się więc nie przebił, pisał opowiadania, szedł pod prąd, miał gdzieś trendy, tendencje, oczekiwania, a tematyka jego twórczości z pewnością nie spodobałaby się dzisiejszym wydawcom. Zbyt ciężkie, powiedzieliby, bez happy endu i w ogóle gdzie jest ten moment, że on i ona znikają w kwieciu, trzymając się za ręce, a potem żyją długo i szczęśliwie. No nie ma. No to zejdźmy trochę głębiej. W bardzo dużej części opowiadania Hłaski są, uwaga, uwaga, o miłości. Tak, o miłości, ale on się do niej zabiera wcale nie tak, jakbyście się tego spodziewali. To brutalne odzieranie ze złudzeń, wiwisekcja na chłodno, ukazywanie ciemnej strony miłości, o myleniu miłości z litością, o miłości umierającej za sprawą realiów, które nie dają jej szans, za sprawą innych ludzi. No i pisał o tym, jak proza życia rozjeżdża miłość czołgiem. Pisał o ludziach pełnych sprzeczności, pełnych namiętności, o ludziach uwikłanych w nałogi, toksyczne relacje, rozczarowanych życiem, sobą, miłością, rozczarowanych i zmęczonych powojenną rzeczywistością, rozdźwiękiem między malowaniem trawy na zielono, wiecie, takim partyjnym malowaniem trawy na zielono, a realiami. No, pisał o ludziach, którym trauma wojenna nie pozwala żyć tak, jakby chcieli i nie pozwala kochać tak, jakby chcieli. Jego bohaterowie są prawdziwi do bólu, nieupiększeni, pełni wad, brudów skrywanych przed innymi. Są zakłamani, są fałszywi, łamią obietnice, są tchórzliwi, są na wskroś zwyczajni. To bardzo gorzki portret człowieka i pojedynczego, i w ogóle takiego społeczeństwa. Bardzo gorzka i trudna lekcja miłości. Miłości niemożliwej do zrealizowania, miłości, której nie daje się szansy. Opowiadania Hłaski czyta się jednak, słuchajcie, jednym tchem i jestem przekonana, że gdyby nie przedwczesna śmierć, byłby laureatem Nagrody Nobla. To są po prostu doskonałe opowiadania, a pamiętajmy, że Hłasko nie skończył nawet liceum. Język bohaterów jest tak cudnie realistyczny, tak doskonale oddany, że każdy pisarz, który chce wiedzieć, jak stworzyć wiarygodny i unikalny język bohatera, powinien twórczość Hłaski poznać. Lektura obowiązkowa. Nie w liceum, A teraz portret psychologiczny, sposób wypowiadania się, konstrukcja postaci, to wszystko jest po prostu mistrzostwo świata, kopara opada. Uczta, moi drodzy, uczta. Przemyślenia Hłaski są niezwykle dojrzałe, a w chwili śmierci miał, pamiętajmy, trzydzieści pięć lat. No i to właśnie w jednym z jego opowiadań pada zdanie wypowiedziane przez pewnego dziennikarza: mam w dupie małe miasteczka. Andrzej Bursa napisał wiersz, który w ten sposób się kończy. Mam w dupie małe miasteczka. To ma związek. Opowiadania poznałam w formie audiobooka, no i to jest naprawdę jedyna forma literatury, jaką mogę ostatnio czytać, poznawać, na jaką mogę sobie ostatnio pozwolić, przynajmniej dopóki nie skończę mojej własnej książki. No i tutaj mam dwa spostrzeżenia. Ósmy dzień tygodnia czyta Artur Ziajkiewicz i to niestety moim zdaniem nie jest dobra realizacja. Lektor jakby nie wstrzelił się w emocje opowiadania, jakby nie wyczuł go. Czyta dość jednostajnie i w ten sposób raczej przeszkadza w opowiadaniu niż pomaga. Wydaje się taki jakby odizolowany od treści, nie wiem, czy rozumiecie, co mam na myśli. Trochę jakby lektor zaliczał zadanie do wykonania i koniec. Natomiast Pierwszy krok w chmurach czyta Jan Marczewski i to jest strzał w dziesiątkę. Wspaniale oddaje dialogi, czuje bohaterów Hłaski, angażuje się, ale też tak nieprzesadnie, świetnie oddaje atmosferę, a opowiadanie Pętla to jest prawdziwy popis lektorski. Gorąco Was zachęcam do spotkania z Hłaską, poczynając właśnie od tego zbioru, czyli Pierwszy krok w chmurach i inne opowiadania, a jeśli będziecie słuchać audiobooka, koniecznie z Janem Marczewskim jako lektorem. Zresztą Pętla to jest najlepsza rzecz, jaką kiedykolwiek w życiu czytałam. To jest po prostu coś niesamowitego. Niezwykle wiarygodny obraz upadku alkoholika. Szokuje, ryje banie, zostaje na zawsze. Czytajcie. I teraz ta druga część o tym, dlaczego pisarze nie powinni milczeć. I tutaj będzie tak troszeczkę takiej prywaty. dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku miałam takie spotkanie autorskie w Odra Centrum. To jest takie miejsce kulturalne, no dużo się tam dzieje generalnie, koło Mostu Grunwaldzkiego na pewno znajdziecie. I to było spotkanie z okazji premiery mojej ostatniej książki Miasta w płomieniach. I tak się składa, że w tej książce oddałam realizm życia cywilów, cywilów, podkreślam, nie żołnierzy, cywilów, podczas oblężenia i zmasowanych bombardowań miasta. Wiecie, no, życie w piwnicach, mury gorące od pożarów, tunele przebijane z piwnic do piwnic pod kamienicami, z jednej do drugiej kamienicy, żeby przemieszczać się pod ziemią.
Ciągłe zagrożenie, śmierć na każdym kroku, no i ta typowa dla cywilów bezbronność. Realistycznie też opisałam bombardowane miasto, pył w płucach, problem z oddychaniem, taka charakterystyczna chwilowa utrata słuchu po wybuchu pocisku, prawda? Później z tym piszczeniem słuch stopniowo wraca i tak dalej. No zresztą czytelnicy później mówili, że czytając tę książkę czuli się, jakby tam byli, czuli ten piach, czuli ten pył w płucach, trudno im było oddychać, czuli się ściśnięci, czuli ten gorąc bijący z pożarów. No i potem stwierdzam, że generalnie udało mi się to, co chciałam osiągnąć. Chciałam to stworzyć tak mega realistycznie, żeby czytelnik właśnie poczuł się wytrącony ze swojej strefy komfortu i żeby poczuł się zamknięty w pułapce, bo to był opis po prostu z pozycji myszy zamkniętej w pułapce, więc bardzo się cieszę, że mi się to udało. I bardzo się do tego przyłożyłam, naprawdę przeczytałam sporo książek, konsultowałam się z różnymi ludźmi i zrobiłam porządną kwerendę, zanim tę książkę stworzyłam. No ale właśnie, ale dzień później, bo dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nastąpił napad Rosji na Ukrainę, potem zaraz było oblężenie Mariupola, no i nagle się okazało, gdy zaczęły do nas docierać informacje medialne, co się dzieje z cywilami, że nic się nie zmieniło, że cywile nadal są bezbronni, giną na każdym kroku, siedzą w piwnicach, nie wiadomo, co się z nimi dzieje, cierpią, umierają i tak dalej. I wtedy pojawiły się też komentarze odnośnie mojej książki, że ktoś czyta tę książkę i ma przed oczami nie Breslau, a Mariupol. I wiecie, ja nie miałam pojęcia, że sprawy przybiorą taki obrót i że premiera książki przypadnie w takim czasie, no bo bez jaj, no nikt się tego nie spodziewał, nikt nie wiedział, nikt nie był na to gotowy. No i mamy już dwa lata trzydniowej operacji specjalnej, nadal giną ludzie i nadal potrzebują naszej pomocy. I ja ten odcinek, co jest istotne, nagrywam dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I to, co wam chcę powiedzieć, to mm, chcę wam trochę powiedzieć o Szczepanie Twardochu. Znacie tego pisarza na pewno, bardzo popularny autor, jeden z moich ulubionych.
Szczepan Twardoch jeździ na Ukrainę, załatwia tam samochody, organizuje zbiórki, kupuje potrzebny sprzęt, różne artykuły i wiezie to wszystko tam na miejsce, właśnie na Ukrainę. Gorąco polecam Wam odcinek podcastu Dwie lewe ręce, w którym Twardoch jest gościem i opowiada o tym, co robi. I Szczepan Twardoch świetnie wykorzystuje swoją popularność, by wspierać Ukrainę i znakomicie, że to robi, że się na to zdecydował, bo to jest czas, gdy pisarze nie tylko mogą, ale powinni być zaangażowani. Powinni swoją popularność przekładać na działanie, bo przez sam fakt, że tę popularność mają, mogą więcej niż statystyczny Kowalski. I ważne jest to, że to są inicjatywy oddolne, które docierają bezpośrednio do walczących żołnierzy i medyków. Ponad podziałami, ponad niesnaskami, mnożącymi się problemami, ponad całą sferą polityczną. Od zwykłego człowieka do zwykłego człowieka. Na tym poziomie nie liczą się poglądy, jakie się posiada, ale realna pomoc, którą się niesie. No i druga osoba, która już nie jest pisarzem, chociaż trochę jest, bo też ta osoba wydała ostatnio książkę. Chodzi mi tutaj o dziennikarza, jakim jest Igor Janke, tworzący podcast Układ Otwarty. Janke też jeździ na Ukrainę. Dzięki patronom i słuchaczom podcastu dostarcza na Ukrainę samochody służące do transportu rannych, wywożenia zwłok poległych z pola walki, to też jest bardzo ważne. Samochody do transportu artylerii, czy w ogóle samochody biorące udział w działaniach wojennych. I tych samochodów przetransportowano do Ukrainy już dwieście. Generał Skrzypczak, częsty gość podcastu, również jest w tę działalność zaangażowany i również zbiera na właśnie różne cele. I podlinkowuję Wam w opisie odcinka Układ Otwarty, a konkretnie rozmowę z Tarasem, Ukraińcem, który walczy od dwa tysiące czternastego roku, bo wojna nie zaczęła się dwa lata temu. Zaczęło się od napaści na Krym w dwa tysiące czternastym roku, pamiętajmy. Od dwóch lat mamy wojnę pełnoskalową. U Igora Janke w opisach odcinków zawsze są informacje o zbiórkach, o ich celu. Zresztą Igor nie tylko o nich mówi, ale też prezentuje efekty zbiórek i wiadomo, na co poszły pieniądze słuchaczom, ze wszystkiego się rozlicza. Więc widać po prostu, gdzie ta pomoc i do kogo idzie. Więc ten odcinek z Tarasem Wam podlinkowuję i podlinkowuję Wam również odcinek podcastu Dwie Lewe Ręce, w którym gościł Szczepan Twardoch. Zachęcam Was do wysłuchania obydwu tych odcinków, naprawdę warto. No i teraz dwa apele. Ja jestem cienki bolek, jeśli chodzi o popularność. Moja siła rażenia jest mała.
Apeluję mimo wszystko do Was, słuchacze tego podcastu, pomagajcie Ukrainie. Dołączajcie się do sprawdzonych zbiórek. Te właśnie Szczepana Twardocha czy Igora Jankę, no do takich należą. Stany Zjednoczone, Unia Europejska, NATO to oczywiście bez porównania większa skala działań, ale takie oddolne inicjatywy również mają ogromne znaczenie. Oczywiście wojny nie wygrywa się zbiórkami, wiadomo, ale dotrze się za ich sprawą z realną pomocą tam, gdzie ona jest najbardziej potrzebna, a co najważniejsze, robi się to szybko. Wiadomo, że na broń się czeka, na amunicję się czeka, na czołgi się czeka, na samoloty się czeka i tak dalej, i tak dalej. W postaci takich zbiórek oddolnych nikt nie dostarczy czołgów, artylerii i, i tego typu rzeczy, ale dostarczy na przykład kamizelki kuloodporne, dostarczy różne medyczne artykuły, które przecież cały czas są używane i są potrzebne na już, a nie za kilka miesięcy czy za kilkanaście miesięcy, jak ktoś, nie wiem, wywiąże się z jakiegoś kontraktu, tak? Więc taka realna pomoc jest mega, mega potrzebna teraz i już i ma ogromne znaczenie. To jest taka skala makro i skala mikro. Taka oddolna pomoc w mikroskali, tak jak mówię, jest mega potrzebna. Więc to jest pierwszy apel. Pomagajcie. Drugi apel jest do kolegów i koleżanek po piórze. Ja wiem, że jasne opowiedzenie się po stronie jakiejś inicjatywy, ujawnienie swoich postaw i poglądów to narażenie się na strzały, ataki hejterów, trolli i kogo tam jeszcze zechcecie. Wydaje mi się jednak, że mamy w tej chwili czas, w którym nie można milczeć i możecie realnie pomóc, no niekoniecznie sami organizując coś, jeżdżąc na teren Ukrainy, no tego nikt od was, od was nie wymaga, ale możecie mówić, jak ważna jest ta sprawa, jak ważna jest pomoc Ukrainie. Możecie do niej zachęcać. Róbcie to. Znacznie prościej jest odciąć się hasłem ja się polityką nie zajmuję, ale tu nie chodzi o politykę. Politykę zostawmy politykom. Tu chodzi o czysto ludzkie zaangażowanie w niesienie pomocy. Macie popularność, macie posłuch, działajcie. Nie stójcie bezczynnie z boku. Za naszą granicą toczy się wojna i to również nasza sprawa, nie tylko Ukraińców. Po prostu nie stójcie z boku, nie marnujcie waszego potencjału. Tyle. Dobra, no to teraz sekcja żebrolajków. Jeszcze raz, jeśli podoba Wam się to, co robię, poślijcie podcast dalej, podzielcie się nim w mediach społecznościowych, ocencie go, skomentujcie, dodajcie do obserwowanych, nie umknie Wam żaden odcinek. Dla Was to pikuś, pan Pikuś, a mnie wzmacnia w nierównej walce z algorytmami. Mam szansę dotrzeć do nowych słuchaczy, na czym cholernie mi zależy. Czytajcie moje książki, będziecie mogli sprawdzić, czy nie ma przypadkiem efektu przyganiał kocioł garnkowi, a sam smoli. I tyle, moi drodzy. Do usłyszenia w następnym odcinku podcastu Pisarski Backstage. To mówiłam ja, Malwina Ferenc. Cześć!